W niedzielę Polonia Łaziska Rybnickie niespodziewanie pokonały na własnym boisku Unię Turza Śląska 2-0. Niespodziewanie, ale nie można powiedzieć, że niezasłużenie. Polonia punkty wywalczyła na boisku i mogła wygrać wyżej, bo poza dwiema bramkami stworzyła sobie jeszcze kilka świetnych okazji. Początek w tym meczu należał jednak do podopiecznych Jana Adamczyka. Dominik Zganiacz zagrywa do Pawła Kulczyka, ten w polu karnym uderza wysoko nad bramką Adama Hojki. Chwilę później arbiter tego meczu uciszał graczy gospodarzy. Hojka ustawiał mur, a po strzale z rzutu wolnego Bartłomieja Sikorskiego goście byli bardzo blisko objęcia prowadzenia. Piłka trafiła w tej sytuacji w poprzeczkę. Turzanie dopingowani przez swoją grupę kibiców, a Hojka po raz kolejny musiał trochę pokrzyczeć. Z rzutu wolnego po raz kolejny próbuje Sikorski, tym razem nie tak groźnie jak w poprzedniej sytuacji. Przy linii bocznej swoją drużyną kierował Jan Adamczyk, który po tej sytuacji widział już pewnie piłkę w bramce, ale Dominikowi Zganiaczowi nie udało się pokonać Hojki. Gospodarzy przy linii bocznej prowadził grający trener Wojciech Dzierżęga, grający, ale nie mogący, a w skrócie pauzujący, oczywiście za czerwoną kartkę. Arbiter zakończył pierwszą odsłonę. Po przerwie Łukaszowi Strzeleckiemu przydzielono specjalną ochronę, która nie okazała się jednak zbyt skuteczna. Kibice gości przypominali, skąd przyjechali, a gospodarze coraz śmielej atakowali. Łukasz Strzelecki nie przepuścił jednak tej bali. W 58 minucie w Łaziskach zawrzało jak w hucie. Na listę strzelców wpisał się Szkatuła i nie było już 0-0. Strzał w długi róg bramki, bez szans golkiper Turzanki. Gospodarze rozochocili się na dobre, ale w bramce gości Strzelecki udawał kobrę. Skutecznie bronił, ratował skórę, kolegom mógł sprzedać tylko wielką burę. Rzut rożny dla Polonii, a Strzelecki znów broni, strzał z woleja. W Łaziskach nadal 1-0.
Rzut wolny dla Polonii. Znów pewnie strzelba broni. A teraz już na poważnie. W środku pola brzydki faul popełnia Mariusz Pietrzak, a sędzia pokazuje żółtą kartkę. Gdyby pokazał kartkę czerwoną, nikt nie mógłby mieć pretensji do arbitra tego meczu. Goście tak naprawdę nie mieli pomysłu na wyrównanie. Gospodarze drugą bramkę strzelili po wrzucie z autu i zamieszaniu w polu karnym, które wykorzystał Jarosław Pietrzak w 88 minucie meczu. Polonia prowadzi 2-0 i nie odda tego zwycięstwa już do końca meczu. A po nim to właśnie oni mogli zaserwować swoim kibicom taniec radości. Mogą jedynie żałować, że runda skończyła się dla nich w momencie, gdy w końcu zaczęli punktować.